Julian Tuwim. Miał czy kotek? Miał. Coś ty, kotku, miał? Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta jest miseczka, a jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek. O, co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka, wielka rzeka, pełna mleka, aż po samo dno. Pisnął kotek. Pij, pij, koteczku, pij. Skulił ogon, zmrużył ślipie, śpi i we śnie mleczko chlipie, bo znów mu się śni.
Kolejnymi uczestnikami przeglądu są dzieci z Zespołu Szkół w Woli Okrzejskiej.
Zapraszamy Emilię Maddzińską. Emilka zaprezentuje wiersz pod tytułem Ptasie plotki Juliana Tuwima. Emilka została przygotowana przez panią Magdalenę Cieślak. Powitajmy ją wielkimi brawami.
Julian Tuwim, Ptasie plotki, przyszła gąska do kaczuszki, odgadały kurze nóżki. Do indyczki przyszła kurka, odgadały kacze piórka. Do indyczki przyszła kurka, odgadały kacze piórka. Przyszła kaczka do perliczki, odgadały dziób indycki. Kaczka kaczce wykwakała, co gęś o niej nagięgała. Na to rzekła gęś, że kaczka jest złodziejka i pijacka. O indyczce zaś panterka powiedziała, że plotkarka. Teraz bójka się od podwórka, a stracą barwę piórka.
Następną osobą jest Jakub Całka z oddziału przedszkolnego. Wyrecytuje on wiersz Juliana Tuwima pod tytułem Figielek. Kubę przygotowała pani Ewa Litwin. Powitajmy wielkimi brawami.
Tuwim Figielek. Raz się komar z komarem przekomarzać zaczął, mówiąc, że widział raki, co się winkiem raczą. Cietrzew się zacietrzewił, słysząc takie słowa. Sęp zasepił się strasznie, osowiała sowa. Kura dała drapaka, że aż się kurzyło. Zając zajęczał smętnie, kurczę się skurczyło. Kozioł fiknął koziołka, słoń się cały skłaniał. Baran się rozindyczył, a indyk zbaraniał.